Witam ludzi żużla. 21 marca 2020 roku. Zwykle pierwszy dzień wiosny i dzień Wagarowicza, ale ponieważ obecnie do szkoły nikt nie chodzi, po pierwsze dlatego, że sobota, po drugie dlatego, że kwarantanna, w związku z tym ten dzień Wagarowicza smakuje zupełnie inaczej niż wówczas, kiedy siedzieliśmy w szkolnych ławkach. Dzień Wagarowicza to także okazja do tego, żeby powspominać, a 21 dzień marca nie zawsze był różowy i radosny dla polskiego żużla. Przenoszę się w czasie do roku 1993. Dla mnie szczególnego, bo właśnie wtedy zacząłem swoją przyjaźń ze sportem żużlowym na dobre i na złe. Wtedy, w tamtym ponurym czasie, na stadionie Morawskiego Zielona Góra, wtedy Morawskiego, bo Zbigniew Morawski, biznesmen, który przez 4 lata romansował z zielonogórskim żużlem, sporo tam zmienił i również nadał nazwę zespołowi. A więc na tym stadionie doszło do bardzo tragicznego w skutkach wypadku. Mecz towarzyski pomiędzy Falubazem i Unią Leszno zakończył przygodę ze sportem żużlowym i w rezultacie w ogóle zakończył życie 22-letniego Andrzeja Zarzeckiego. Młody wychowanek Falubazu Zielona Góra nie miał nawet 22 lat, ponieważ urodził się dokładnie w Andrzejki 30 listopada 1971 roku. Zarzecki to była wielka nadzieja zielonogórskiego żużla, która dorastała z miesiąca na miesiąc coraz bardziej krzepła w środowisku żużlowym i osiągała coraz większe sukcesy. Mimo że Andrzej rozpoczął swoją przygodę z żużlem w wieku 14 lat, a więc stosunkowo późno, to kiedy zdał licencję 3 lata później, z roku na rok osiągał coraz więcej. Przykłady? Proszę bardzo. Czwarte miejsce w młodzieżowych indywidualnych mistrzostwach Polski w roku 91. Trzecie rok później w Tarnowie. Były medale Mistrzostw Polski par w młodzieżówce. Było wreszcie drugie miejsce w Srebrnym Kasku 91. No i wreszcie dużo występów w kadrze narodowej juniorów. Zarzecki, wielki talent, który kwitł coraz bardziej w piątym wyścigu pamiętnego 21 marca 1993 roku zderzył się w okropnym karambolu na wyjściu z drugiego łuku. Było ślisko, podniosło motor Maciejowi Jaworkowi z Zielonej Góry, wpadł na niego Paweł Jąder, a później motocykle pofrunęły w górę i staranowały Zarzeckiego, który wylądował na bandzie. W tym wyścigu brał udział również Dariusz Łowicki, ale jemu na szczęście nic się nie stało. Co ciekawe, Zarzecki trafił do szpitala i na stół operacyjny zaraz po tym zdarzeniu. Jeszcze w trakcie meczu zajęli się nim lekarze. Nie wystarczyło to jednak. Mimo że odzyskał przytomność, mimo że jego płuca, bo one najbardziej ucierpiały, zostały przedrenowane, w pewien sposób wyleczone, okazało się, że krwotok wrócił. 3 dni później Andrzeja nie było już z nami. Zmarł o 4 rano 24 marca 1993 roku. Niestety tamten sezon był wręcz tragiczny dla Morawskiego.
6 czerwca historia się powtórzyła. Artur Pawlak, młodszy o 3 lata przyjaciel Zarzeckiego z drużyny, również stracił życie. Działo się tak również na meczu towarzyskim. Tego dnia Morawski pojedynkował się z Polonią Piła. Artur Pawlak jechał na drugim miejscu, ścigał Grigorija Harczenkę. Na pierwszym łuku, atakując go, uderzył w jego tylną oponę i wylądował na bandzie. Ten upadek wyglądał znacznie mniej groźnie niż zdarzenie z Andrzejem Zarzeckim. Wydawało się, że Pawlak wstanie za chwilę i o własnych siłach opuści tor. Stało się inaczej. Po 15 dniach, bez odzyskania przytomności, Artur Pawlak odszedł, mam nadzieję, do lepszego świata. Niestety Arturowi przeszkodziła bardzo poważna kontuzja głowy. Ucierpiał mózg, ucierpiała podstawa czaszki. W rezultacie Pawlak także stracił życie. Przyszedł na świat 13 lutego 1974 roku, a więc niespełna po 19 latach nie było go już z nami. A to również był duży talent, który razem z Zarzeckim w lidze w roku 91 sięgnął po złoto, który w parach Mistrzostwach Polski Par Seniorów Grudziądz 9-3 zdążył jeszcze wywalczyć z Huszczą i Protasiewiczem medal srebrny. Później żadnych sukcesów już nie było, bo być po prostu nie mogło. Artur Pawlak, moi drodzy, zwany Artkiem przez przyjaciół, do dziś jest wspominany nie tylko w Zielonej Górze. Andrzej Zarzecki zwany był Tygrysem. Ten rok 93, jakże tragiczny dla nich, mam tutaj ich zdjęcia, przejdzie do historii i powinniśmy być wdzięczni im pamięć. Tu Artur, tutaj Andrzej. A warto również dodać, że dwóch innych Pawlaków także poświęciło swoje życie żużlowi. Jeszcze w latach 50. Ryszard Pawlak był jedną z pierwszych ofiar żużla, ginąc we wrześniu 1952 roku na torze w Ostrowie. On wówczas reprezentował tamtejszą Stal. 35 lat później Wiesław Pawlak, niespokrewniony z Arturem, w Zielonej Górze również podczas meczu ligowego z Apatorem Toruń także stracił życie. Niestety bardzo czarny bywa nasz czarny sport. Dziękuję wszystkim, którzy oglądają moje mini programy. Zapraszam na kolejną podróż w czasie już jutro, a dzisiaj jeszcze jedna informacja. Liga Polska. Ten oto ciekawy periodyk, Żużlowe Vademecum, część druga. Mam nadzieję, przyda się Arkana Lordowi, który jako jedyny odpowiedział prawidłowo na pytanie, jakie zadałem wczoraj. Najlepszym żużlowcem towarzyskiego meczu w Rawiczu 20 marca 9-4 był Adam Łabęcki. To właśnie on zdobył wtedy 15 punktów i fruwał jak łabędź w powietrzu. No cóż, książka płynie do Ciebie. Proszę tylko, żebyś podał na Facebooku dane do kontaktu. Wszystkiego dobrego, miłego dnia, wagarujcie dalej i trzymajcie się na dobre i na złe. Do zobaczenia!